Allah jarama Gambi.
Dzień dobry. Nazywam się Zenon Kot. Od dwudziestu lat naprawiam myszy. Hm. Oto mysz właściciela małej firmy. Proszę spojrzeć. Jej kulka jest prawie całkowicie płaska. Typowy przykład zajeżdżonej myszy. Efekt wielogodzinnej, codziennej, intensywnej pracy prężnego przedsiębiorcy. Jest przy niej co robić. Gdyby w Polsce było więcej takich firm, i mój zakład prosperowałby lepiej. Ale wiadomo, opłaty, składki, podatki, biurokracja, pogmatwane prawo. Nie będę o tym mówił głośno. Lepiej siedzieć cicho. Jak mysz pod miotłą. O, Klaudia.